Ale gdy już mamy Ewangelię Mateusza, 3 rozdział, wiersz 1, 2 mówi: <clears throat> a w owe dni przyszedł Jan Chrzciciel, każąc na pustyni judzkiej, mówiąc: upamiętajcie się, albowiem przybliżyło się królestwo niebios. Muszę powiedzieć, gdy czytam Biblię, to jest niesamowite. Pojawia się nagle człowiek i dokonuje chrztu. To przecież przedtem było nieznane. Coś takiego. I pomimo tego wygląda w oczach niektórych może to dziwak. Jakiś prosty człowiek, prosto ubrany z sierści wielbłąda. No, sierść wielbłąda to nawet troszeczkę droższa, lepsza. I prosty człowiek zaczyna chrzcić. I do niego przychodzą ludzie, nawet i kapłani. Wiersz 5, 6 mówi: wtedy wychodziła do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nadjordańska. I byli chrzczeni przezeń w rzece Jordanie, wyznając grzechy swoje. Oczywiście oni byli zanurzani, bo może ktoś, kto słucha, zna tylko chrzest przez pokropienie, przez polanie główki dziecka. Oni byli zanurzani. Kto czyta Biblię, to wie, o co chodzi. Słowo chrzest, baptizo z greckiego, to znaczy całego człowieka zanurzyć do wody, aby jego grzechy zostały tam utopione w tej wodzie. Chociaż ma to oczywiście głębsze znaczenie. A więc czytamy, że przychodzili również faryzeusze i saduceusze. Jan sprawozdał, apostoł Jan sprawozdał, mówię już nie o chrzcicielu, tylko ewangeliście, że przyszli także kapłani i lewici zapytanie, tak naprawdę to kim ty jesteś? A może Mesjaszem? Ale Jan Chrzciciel wyznał, no nie. Po mnie przyjdzie ktoś większy, którego u sandałów nawet rzemyka nie mam prawa rozwiązać czy zawiązać.